Szanowni Państwo, dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie. Artur Zaborski, dziennikarz filmowy takich tytułów jak Zwierciadło, Pani, Pytanie na śniadanie, Wirtualna Polska czy Newsweek. Mam dzisiaj wielki zaszczyt, wielką przyjemność zaprosić widzów kina sześćdziesiąt krzeseł na kolejną wyprawę online. Proszę Państwa, w ostatnim czasie bardzo głośno jest ponownie o wielkiej, wybitnej polskiej tekściarce. Mam na myśli oczywiście Agnieszkę Osiecką. Zrobiło się o niej na powrót głośno, no co najmniej z kilku powodów. Główny to oczywiście emitowany przez T V P serial w reżyserii Roberta Glińskiego i Michała Rosy, poświęcony losom właśnie naszej tekściarki. Serial nie do końca spełniony, dość przeciętny, pozbawiony raczej jakiegoś oryginalnego spojrzenia, bardziej odhaczający poszczególne fakty z życia poetki, no ale przynajmniej wyróżniający się naprawdę świetnymi rolami. Eliza Rycembel w roli młodej Agnieszki Osieckiej jest na ekranie absolutnie powalająca, magnetyczna, przyciąga wzrok i powoduje, że nie chce nam się przełączać kanału. Jest też kilka innych odkryć, choćby e, grający Marka Hłaskę młody aktor nazwiskiem Hycnar. Warto sobie to nazwisko zapamiętać, ponieważ tutaj też staje się jakimś ekranowym objawieniem. E, czy serial warto oglądać, czy nie warto? Możecie Państwo sami się o tym przekonać, wystarczy włączyć jakiś odcinek i jeśli poczują Państwo zespolenie z nim, to można spokojnie włączać kolejne, jeśli nie, to można sobie to darować, ale ja nie chcę mówić o serialu, chcę, żeby ten serial i to rozsławienie na nowo bohaterki Agnieszki Osieckiej posłużyło nam do czegoś innego, ponieważ nie, pewnie nie wszyscy z nas pamiętają o tym, nie wszyscy z nas zdają sobie z tego sprawę, że Agnieszka Osiecka to nie tylko wybitna autorka rozlicznych piosenek, które zapisały się złotymi zgłoskami w historii polskiej muzyki, w historii polskiej popkultury, ale to też reżyserka filmowa, to też twórczyni, która studiowała w łódzkiej szkole filmowej, spędziła tam kilka lat, ukończyła tę szkołę, co prawda nie złożyła pracy dyplomowej, ale tę szkołę faktycznie ukończyła, potem nawet miała epizod z filmem, opowiem o tym pokrótce. I to właśnie w szkole filmowej nakręciła kilka etiud, które teraz są dla nas cały czas dostępne. Można, proszę Państwa, za darmo obejrzeć je w internecie na stronie ninateka kropka p l. Tamte etiudy w bardzo dobrej jakości, w bardzo dobrej wersji są możliwe do zobaczenia, dlatego też dzisiaj właśnie do tego chciałbym Państwa zachęcić, ponieważ wydaje mi się, że ten filmowy obraz Agnieszki Osieckiej i tej właśnie próby reżyserskiej to jest temat, który gdzieś nam umyka, a warto jednak o nim pamiętać. Warto wiedzieć, że Agnieszka Osiecka to właśnie także reżyserka. Proszę Państwa, jak to wszystko się zaczęło? Jak pewnie Państwo pamiętacie, Agnieszka Osiecka najpierw oczywiście poszła na studia dziennikarskie. Na tych studiach dziennikarskich przeżyła jakąś absolutną traumę.
Oczywiście hiperbolizuję teraz i wyolbrzymiam, ale bardzo mocno jednak się rozczarowała tym, w jakie towarzystwo wpadła, z jakiego, z jakiego typu ludźmi przyszło jej dzielić czas studiów, ponieważ okazało się, że niestety tamten czas komunistyczny to okres, kiedy przyznajemy punkty za pochodzenie, kiedy próbujemy wyrównywać um, szanse i to oczywiście dobre i, i, i fajne. Natomiast to, co okazało się straszne, to jest to, że wraz z tym idzie także wzajemne donoszenie na siebie, wzajemne obarczanie się winami, wzajemne wytykanie sobie pochodzenia, zamożności, rodziny, historii, tradycji, przodków i tak dalej, i tak dalej. Agnieszka Osiecka, która biegle mówiła na tamtym etapie kilkoma językami, miała mieszkanie na Saskiej Kępie, w którym też przebywała jej gosposia, miała więc pomoc domową, miała wszystkie takie elementy, które no jednak na pierwszy rzut oka od razu plasowały ją jako element starego porządku i starego systemu. No więc niestety Agnieszka Osiecka na tych studiach dziennikarskich przeżyła głównie rozczarowanie. To był taki um, czas, kiedy ona bardzo trudno nawiązywała relacje ze swoimi kolegami, kiedy jednak ciężko było jej znaleźć jakieś nici porozumienia. I akurat pod tym kątem szkoła filmowa w Łodzi okazała się czymś kompletnie, kompletnie innym. W szkole filmowej w Łodzi nikogo nie interesowały przywileje polityczne. Wszyscy marzyli o tym, żeby być najlepszymi reżyserami na świecie. E, oczywiście wszyscy byli opętani sztuką, wszyscy myśleli o podboju świata, właśnie o tym, w jaki sposób z tej Łodzi wyruszyć w dalekie światy, jak rozsławić swoje nazwisko, jak przygotowywać wielką sztukę. E, I to oczywiście Agnieszce Osieckiej bardzo odpowiadało i bardzo pasowało. To było miejsce, gdzie ona w końcu mogła rozwinąć skrzydła, gdzie mogła znaleźć się w środowisku osób i ludzi myślących podobnie. No i mogła też przede wszystkim dzięki temu mieć przekonanie, mieć pewność o tym, że w filmie, no bo jednak film to praca zbiorowa, to nie tak jak tekst piosenki czy poemat, który można napisać samemu. W filmie, że w tej grupie, w tym zespole będzie mogła wyrażać się w pełni tak, jak chciała. No i to, proszę Państwa, to nasycenie, to właśnie środowisko, które wysyła jej taką, a nie inną energię, to się od razu przekłada na jej niesamowitą pracę, dlatego że okazuje się, że Agnieszka Osiecka już na pierwszym roku tworzy chyba najlepszą swoją etiudę, jaka tam się pojawia. Etiuda nazywa się Czarne i Białe i jest w całości oparta na grze plastycznej. Mamy tutaj do czynienia tylko z dwoma kolorami. Nie mam tutaj na myśli tego, że w tamtych czasach wszyscy kręcili przecież filmy czarno-białe. Przypominam, Agnieszka Osiecka w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku poszła do szkoły filmowej w Łodzi. Mam tutaj na myśli bardziej to, że Agnieszka Osiecka tak zakomponowała przestrzeń, żeby te kolory tutaj dwa ze sobą cały czas w jakiś sposób kontrastowały. Mamy więc czarny fortepian z czarno-białymi klawiszami.
Mamy czarny telefon na białym tle, mamy białą dziewczynę ubraną na czarno, a na koniec do tego wszystkiego, jak to u Agnieszki Osieckiej bywa, jeszcze na szczęście pojawia się kominiarz, który jest tutaj takim absolutnym dopełnieniem właśnie tej gry kolorystycznej. I to rzeczywiście Agnieszce Osieckiej się świetnie udało. To, jak ona pokazała, jak myśli obrazem, jak doskonale czuje się w plastyce. Tutaj nieważne były fabularne elementy, nieważna była sama opowieść, istotne było to, jak ten film wygląda, w jaki sposób pogrywa sobie właśnie z tymi elementami świata przedstawionego. I to był film, który był bardzo dobrze przyjęty. Dostało za niego wiele pochwał, podobał się też nie tylko profesorom, ale też kolegom. I tutaj warto nadmienić, że niestety jeśli chodzi o te relacje nauczyciele, studenci, profesorowie, studenci, tutaj akurat Agnieszka Osiecka też nie przeżyła jakiegoś wielkiego oczarowania. Też pomimo to, że koledzy i koleżanki bardzo jej odpowiadali, to jednak wykładowcy nie do końca. Agnieszka Osiecka studiowała z Wojciechem Solarzem, oni wspólnie znaleźli się w Łodzi. No i niestety, jak wspomina Zofia Turowska, autorka chyba najlepszej biografii Osieckiej. Bardzo Państwu polecam w związku z premierą serialu T V P. Teraz nastąpiło wznowienie tej książki dzięki wydawnictwu Marginesy. Zofia Turowska opisuje, że Solarz i Osiecka głównie uciekali z zajęć, zamiast na nich przesiadywać. Natomiast byli, były dwie osoby, które absolutnie i kompletnie pociągały zarówno Osiecką, jak i Solorza. To były zajęcia z krytykiem filmowym Jerzym Toeplitzem i z malarzem Jerzym Mierzejewskim. Tutaj rzeczywiście sto procent obecności oboje zaliczali, całą resztę próbowali sobie darować, wychodzili głównie na spacery, uciekali do S T S-u, czyli do teatrzyku studenckiego, w którym oboje działali i oboje pracowali. Natomiast też nigdy nie opuszczali zajęć warsztatowych z Andrzejem Munkiem. Munk to jednak była taka osoba, taka postać i taki erudyta, że absolutnie przyciągał do siebie ludzi jak magnes. Więc wystarczy tylko wymienić kilka tych nazwisk, żebyście Państwo już mogli zobaczyć, w jak bardzo elitarnym, artystycznym, niesamowicie intelektualnym gronie młoda Osiecka wtedy się znalazła. A warto przecież wspomnieć, że obok Osieckiej wtedy w Łodzi byli no, wspomniany Wojciech Solarz, był Marek Nowicki, studiował też wtedy w szkole Daniel Szczechura. No to takie postaci, które z złotymi zgłoskami zapisały się już w historii naszej kultury. Więc jak sobie wyobrazimy, jaka wtedy tam musiała panować atmosfera, jaka to była energia, no to chyba trudno się dziwić, że jednak studenci decydowali się właśnie na ucieczki do Honoratki, czyli tej słynnej prywatnej kawiarenki w Łodzi, gdzie młoda, intelektualna elita dysputowała, dyskutowała, planowała, opowiadała, porównywała, kłóciła się, czy właśnie próbowała tworzyć jakieś nowe elementy czy nowe manifesty. No rzeczywiście Honoratka razem z całą tą świtą i z całą tą ekipą do dzisiaj jest wspominana, do dzisiaj się pojawia w wywiadach, w rozmowach czy w biografiach właśnie tych najwybitniejszych przedstawicieli tamtego pokolenia. Tak samo jest w przypadku Agnieszki Osieckiej, no, która jednak, jak wiemy, nie kontynuowała tej przygody z filmem, ale nie zmienia to faktu, że jeszcze właśnie w trakcie studiów te kolejne filmy robiła. Drugim po Czarnym i Białym filmem, który Agnieszka Osiecka ukończyła, był solo na kontraba- było solo na kontrabasie. To jest o tyle zabawne, proszę Państwa, że to jest film, który jest adaptacją jej własnej piosenki. Ona najpierw napisała piosenkę o kontrabasiście, który zostaje wyrzucony z zespołu i teraz próbuje ten kontrabasista robić karierę solo. No ale oczywiście ta kariera solo jest bardzo trudna, no bo jednak kontrabas trudno sobie wyobrazić jako właśnie element wystarczający bez tej pomocy pozostałej części Osieckiej. Osiecka wspominała w swoich opowieściach na temat swojego życia, czy właśnie w wywiadach, których udzieliła, że ona bardzo długo zastanawiała się, jak oddać postać tego kontrabasisty na ekranie, żeby był tak samo niezwykłą osobą jak w piosence, jak w tym utworze. No i proszę Państwa, wymyśliła. Wymyśliła wtedy pomysł, żeby posługiwać się tylko i wyłącznie lustrami wklęsłymi w filmie, przez co cały film, przez to całe solo na kontrabasie wygląda tak, jakbyśmy byli w wesołym miasteczku albo jakbyśmy mieli jakiś narkotyczny trip. I to jest kolejny przykład na to, że Osiecka o wiele bardziej wyczulona była właśnie na tę formę estetyczną, na tę formę wizualną niż na samą opowieść. Na końcu tego filmiku pojawia się napis: samotność to bardzo podłe solo na kontrabasie. No i to chyba w całości oddaje właśnie myślenie Agnieszki Osieckiej o życiu, o poezji, o emocjach, które nami targały i których ona świetną kronikarką ewidentnie w swoim życiu była. No i proszę Państwa, niestety to już wtedy właściwie jest taki moment, już ten drugi film, już to solo na kontrabasie, ono uświadamia, praca nad nim uświadamia Agnieszce Osieckiej, no że z tej reżyserii to jednak niewiele będzie. Pomimo to, że, no co też jest ciekawe, Agnieszka Osiecka nie mówi ła w udzielonych wywiadach czy w dziennikach, nie pisała o tym, że w jakikolwiek sposób na przykład ona na tej reżyserii w Łodzi czuła, że jest gorsza, dlatego że jest kobietą. Nie było czegoś takiego, że ona była pomiatana, czy że tam był jakiś seksizm, czy że w jakikolwiek sposób właśnie próbowano deprecjonować jej rolę przez jej płeć. W ogóle czegoś takiego nie odnotowuje. Okazuje się co innego. Okazuje się, że owszem, ona była na planie nieszanowana, ale nie dlatego, że była kobietą, tylko dlatego, że ona kompletnie nie poradziła, nie potrafiła sobie poradzić z całą ekipą i z panowaniem nad nią. Ginęła kompletnie w oczach um, całego zespołu pracującego, dlatego że Agnieszka Osiecka, poetka, no, potrafiła na przykład na plan filmowy przyjść w kapciach. No, w momencie, kiedy ekipa widziała reżyserkę, która przychodzi i spaceruje właśnie w tych kapciach, oderwana gdzieś myślami zupełnie od tego, co się dzieje, no to jak się łatwo, proszę Państwa, domyślić, no trudno raczej było tutaj czuć respekt, czy w jakikolwiek sposób właśnie bać się takiej reżyserki. Więc tego posłuchu nie było. Nie było niestety czegoś takiego, że Agnieszka Osiecka właśnie była człowiekiem uważanym za jakiegoś wielkiego stratega filmowego. To się na niej odbiło w momencie, kiedy ona kręciła swój film dyplomowy. To był Szampan według Czechowa z akcją na jej ukochanych Mazurach. Jest taka słynna anegdotka, kiedy Agnieszka Osiecka w końcu po dziewiątym dublu mówi do aktora grającego w jej filmie, żeby pocałował bardziej namiętnie swoją partnerkę. No i proszę Państwa, w tym momencie ten aktor urażony tym zwróceniem uwagi mówi, że on tego nie zrobi, dlatego że on czuje do tej aktorki, którą całuje, obrzydzenie. No i oczywiście rozpoczęła się cała drama i cała draka. Aktorka natychmiast wpadła w płacz, rozhisteryzowana, wybiegła z planu, cała ekipa techniczna zwijała się ze śmiechu, e, wszyscy dookoła stroili sobie żarty i w tym wszystkim Agnieszka Osiecka kompletnie zagubiona, nie mająca pojęcia, w jaki sposób w ogóle e, zareagować na to wszystko, co się dzieje, no spowodowało, że e, utwierdziła się tylko w przekonaniu, że absolutnie się do tego nie nadaje i że absolutnie nic z tej kariery filmowej nie będzie. W dodatku też, proszę Państwa, Agnieszka Osiecka jako reżyserka słynęła z tego, że miała bardzo niestandardowe podejście do swojej pracy. Agnieszka Osiecka słynęła na przykład z tego, że ona na pierwszej linii wymyślała przede wszystkim tytuł swojego filmu. Tytuł był dla niej najważniejszy, dopiero potem liczyły się wszelkiego typu opowieści, scenariusze, szczegóły, didaskalia, dopisy, ekipa i tak dalej, i tak dalej. Nie było tytułu, nie było filmu. Mieczysław Jahoda, jeden z najsłynniejszych polskich operatorów, wspomina, że jak Agnieszka Osiecka przychodziła na plan, to ona właściwie wtedy robiła scenariusz na zawołanie, dopiero wtedy się ta opowieść jakoś w niej kształtowała. Jahoda był absolutnie zafascynowany tym sposobem pracy Agnieszki Osieckiej, ale jednak powtarzał i mówił o tym wielokrotnie, że to nie były scenariusze filmowe, to nie były scenariusze do filmów, to były scenariusze życia i to ona właśnie je próbowała przekładać na język kina, co niekoniecznie się e, udawało, aczkolwiek, proszę Państwa, te w interesujący sposób to przemieszanie właśnie widać we wcześniejszym filmie, w filmie, który zrobiła Agnieszka Osiecka przed Szampanem. E, tym razem to był film Słoń według Sławomira Mrożka ze zdjęciami, uwaga, uwaga, Andrzeja Kondratiuka. Więc kolejne nazwisko do naszej tutaj palety niesamowitych osobistości, które zmieniły właściwie polską kulturę, zapisały się w niej bardzo mocno. Tam z kolei Agnieszka Osiecka kręciła wycieczkę zwiedzającą ogród zoologiczny, wśród nich Jedną z tych uczestniczek była Barbara Kwiatkowska, kolejna wielka postać, a Agnieszkę Osiecką właśnie bardziej interesowało takie zespolenie poezji z samym tym tematem. Ona tam też napisała taką piosenkę, która nazywała się Słoń i tam mówiła między innymi o tym, że słonie, jak to w języku Agnieszki Osieckiej bardzo zabawna, ale też bardzo dojmująca piosenka. Ona tam pisała, że słonie w większości rodzą się w sobotę, ten akurat przyszedł na świat w poniedziałek i zaczął się wielki problem. Więc tutaj widać, że ona bardziej szukała takich dopełnień, wypełniaczy, niż faktycznie koncentrowała się w takim myśleniu o fabule, jak ma większość twórców, prawda, z początkiem, rozwinięciem i końcem. U niej o wiele bardziej liczyła się ta sfera plastyczna, zabawowa, zabawa językiem, zabawa takimi elementami, o których zazwyczaj filmowcy, twórcy posługującym się, twórcy posługujący się gramatyką filmu, no nie myślą, jednak idą w zupełnie inny, w zupełnie innym kierunku. To też chyba tłumaczy właśnie, dlaczego Agnieszka Osiecka większość czasu wolała spędzać we wspomnianym S T S-ie, w tym studenckim, w studenckim teatrze, gdzie, proszę Państwa, właściwie najbardziej jej talent się uwidaczniał. To, w jaki sposób ona wpływała na S T S, jakie piosenki tam pisała, jak w tej grupie intelektualistów się odnajdywała, no stawiało ją o wiele wyżej jako artystkę niż to, co robiła na planach filmowych, niż właśnie te jej filmy filmy szkolne miały o niej świadczyć. No taką absolutną rewelacją, prawda, która powstała w S T S-ie, która już od razu ją osławiła na tamten moment, no to oczywiście była piosenka Kochankowie z ulicy Kamiennej, którą ona napisała tak, jakby to był właściwie reportaż, reportaż o biednej dzielnicy, a nie piosenka sensu stricto. Agnieszka Osiecka rzeczywiście zawarła w niej jakieś niesamowite obserwacje, niesamowite takie dokumentalne wręcz spostrzeżenia, które oprawiła dodatkowo właśnie poezją. No, wszyscy chyba, którzy mieli przyjemność widzieć wykonanie tej piosenki przez Elżbietę Czyżewską właśnie w S T S-ie, no wspominają to jako coś niesamowitego, jako zupełnie niezwykłe przeżycie. Jednym przecież, jedną przecież z osób, która wspomina, jak bardzo powaliło ją to wykonanie, był Jacek Kuroń, który w wywiadach mówił, że on wtedy sobie uświadomił, że właściwie oni, jego bliscy, znajomi, przyjaciele, intelektualiści przedyskutowali cały październik, nie zważając na obserwacje takie, jakie czyniła Agnieszka Osiecka właśnie tą piosenką. Co ciekawe, sama Osiecka z kolei wspomina wykonanie Eli Czyżewskiej w ten sposób, że pisze, że Elżbieta Czyżewska raczej mruczała pod, na, mruczała pod nosem na przemian krzycząc i tak jej drżała broda, że wszyscy płakali na tej widowni. To jest właśnie wspomnienie Agnieszki Osieckiej z dzienników, w taki sam, w taki sposób właśnie ona to opisuje. No i proszę Państwa, w tym S T S-ie Agnieszka się spełniała, natomiast tej reżyserii już niekoniecznie. Tego filmu dyplomowego, tego szampana w końcu w ogóle nie złożyła, nie postawiła przed komisją. Ukończyła studia z bardzo dobrymi wynikami, w większości miała piątki, natomiast no, nie obroniła dyplomu, bo tak jak mówię, tej pracy nie złożyła, wiedząc, że już z jej kariery reżyserskiej nici. Natomiast jeszcze potem miała epizody z filmami. Oczywiście nie mówię tutaj o pisaniu muzyki do filmów, bo przecież wiadomo, że te pojawiały się cały czas. Wszyscy do dziś pamiętamy jej wybitne utwory z Nocy i Dni, Jerzego Antczaka z Halle Szpicbródki, świetny utwór Kto tak ładnie kradnie, Deszcze niespokojne z Czterech pancernych i psa chociażby, czy z piosenkę Nim stanie dzień z Prawa i Pięść w wykonaniu Edmunda Fettinga. No to jest absolutnie cały, cały, cały kosmos wypełniony tymi planetami złożonymi z piosenek Agnieszki Osieckiej właśnie, ale Agnieszka Osiecka też pracowała przy filmie, pracowała przy filmie u Kuby Morgensterna, przy Jutro Premiera z absolutnie całą elitą tamtego czasu aktorskiego. Kogo tam nie ma w tym filmie, pamiętacie Państwo Barbarę Kraftównę, Aleksandra Bardiniego, Gustawa Holoubka czy Edwarda Zieleńskiego chociażby. No to jest rzeczywiście wypełniony jakimiś wielkimi, wielkimi nazwiskami plan. Natomiast Agnieszka Osiecka miała tam za zadanie panować nad statystami. Ona miała ich trzymać w ryzach, miała nie pozwalać na to, żeby oni opóźniali produkcję, mieli być cały czas w gotowości, więc Osiecka z samego rana bladym świtem przyjeżdżała na ten plan, gromadziła tych wszystkich statystów, no i oczywiście próbowała nad nimi panować, ale wszystko diabli brali zaraz, kiedy na planie pojawiał się Gustaw Holoubek, ponieważ Gustaw Holoubek przychodził, stawał przed Agnieszką Osiecką i kiedy wszyscy ci statyści dookoła słyszeli, mówił do niej, jak tam pani, pani Ziuto, minął wieczór. No i oczywiście w momencie, kiedy tylko takie słowa padały, no to już wszystko diabli wzięli, statyści natychmiast przestawali traktować Agnieszkę Osiecką poważnie, więc Agnieszka Osiecka wspomina ten plan Jutro premiery jako absolutny horror, jako taki kolejny dowód na to, że dokonała najlepszej drogi życiowej, że nie, nie zdecydowała się związać z kinem. W dziennikach z kolei pisała o tym filmie, że <laughs> po latach jedyną dobrą stroną Jutro premiera Kuby Morgensterna jest to, że widać na tym filmie Leopolda Tyrmanda, który wchodzi do kawiarni i się w tej kawiarni uśmiecha, więc jako ten obrazek ma być właśnie jedynym elementem bardzo pozytywnym właśnie dla Jutro premiera. Natomiast sama Agnieszka Osiecka oczywiście nie obraziła się na kino, to nie jest tak, że kino przestało ją interesować, bardzo dużo przez całe życie oglądała, pisała też wiele recenzji. Jest zresztą książka, która nazywa się Filmidła, która jest takim zbiorem właśnie recenzji pisanych przez Agnieszkę Osiecką, więc to kino pozostało dla niej bardzo ważne, no chociaż sama przestała być taką częścią twórczą jako reżyserka. Więc zachęcam Państwa do tego, żeby sobie te filmy Osieckiej na Ninatece odświeżyć, żeby je zobaczyć, żeby się przyjrzeć i zastanowić się, jakim twórcą, jakim reżyserem Osiecka mogła być, no a potem odpalić sobie oczywiście któryś z jej wielkich hitów i zatopić się w tej wybitnej poezji. Dziękuję Państwu pięknie, do usłyszenia.